Dzień dobry Państwu. Wysoka Rado, otwieram 54. Nadzwyczajną sesję Rady Gminy Trzebownisko kadencji 2018-2023. Witam na 54. sesji nadzwyczajnej pana wójta, pana Lesława Kuźniara. Witam pana sekretarza, pana Tomasza Jaworskiego. Witam panią skarbnik, panią Joannę Klejszar. Witam głównego specjalistę do spraw Rady Gminy, pana Tomasza Wójcika. I witam wszystkich radnych, którzy dzisiaj są obecni na 54. Nadzwyczajnej sesji Rady Gminy Trzebownisko kadencji 2018-2023. Proszę o włączenie terminali, sprawdzimy frekwencję. Na obecnej dzisiejszej sesji obecnych jest 20 radnych i wszystkie uchwały podejmowane będą prawomocne. Wysoka Rado, do przewodniczącej Rady Gminy wpłynęło pismo od pana wójta, pana Lesława Kuźniara, które pozwolę sobie przeczytać. Wnoszę o zwołanie nadzwyczajnej sesji Rady Gminy Trzebownisko w dniu 4 sierpnia 2023 roku o godzinie 15 w celu uchwalenia przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego nr 1/2023 pod nazwą Kłapówka oraz przystąpienia do sporządzenia 18. zmiany studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego gminy Trzebownisko. W związku z podpisaniem przez prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej pana Andrzeja Dudę w dniu 24 lipca 2023 roku ustawy z dnia 7 lipca 2023 roku o zmianie ustawy o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym oraz niektórych innych ustaw konieczne jest pilne zwołanie sesji celem realizacji wyżej wymienionych dokumentów planistycznych. Jednym z podstawowych założeń nowej ustawy jest wprowadzenie instytucji planu ogólnego gminy.
Plan ogólny będzie aktem prawa miejscowego, który zastąpi studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego gminy. W związku z powyższym tryb pilny zwołania sesji podyktowany jest zmianą przepisów, który w dniu wejścia w życie nowej ustawy uniemożliwi dokonanie zmiany studium oraz wprowadzenie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla terenu w miejscowości Łukawiec. Z uwagi na fakt, że temat ten jest pilny, wnoszę o zwołanie nadzwyczajnej sesji Rady Gminy Trzebownisko w wyżej wymienionym terminie. I ta sesja nadzwyczajna właśnie się dzisiaj odbywa. Przeczytam porządek 54. nadzwyczajnej sesji Rady Gminy Trzebownisko. Pierwszy punkt. Uchwała w sprawie przystąpienia do sporządzenia 18. zmiany studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego Gminy Trzebownisko. Drugie. Uchwała w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego nr 1/2023 pod nazwą Kłapówka. Trzeci punkt. Uchwała w sprawie zaciągnięcia kredytu długoterminowego. Czwarty punkt. Uchwała w sprawie zmian w uchwale budżetowej na 2023 rok Gminy Trzebownisko. Punkt piąty. Uchwała w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Trzebownisko. I przechodzimy do pierwszego punktu. Uchwała w sprawie przystąpienia do sporządzenia 18. zmiany studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego Gminy Trzebownisko. Bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, tak jak odczytała przed chwileczką Pani Przewodnicząca, poprosiłem o zwołanie sesji nadzwyczajnej, bo jak Państwo wiedzą, rzeczywiście ta ustawa została już przez Pana Prezydenta podpisana. Teraz czekamy, kiedy się ukaże w dzienniku urzędowym. I tu jest bardzo ważne, kiedy ona się ukaże. Jak za tydzień, dwa czy trzy, to będziemy mieć więcej czasu na sporządzenie stosownych dokumentów, aby przystąpić do tej zmiany. I później jest 30 dni, żeby się uprawomocniła. Więc po spotkaniu w środę z panią urbanistką stwierdziliśmy, że jest duża szansa, aby jeszcze zdążyć przed wejściem w życie tych nowych przepisów i przystąpić do zmiany studium i opracowania planu zagospodarowania przestrzennego dla właśnie tej części zwanej Kłapówką. To jest w Łukawcu i taki wstępny dałem tu Państwu pogląd, co tam chcemy po prostu zrobić w tym planie, ma być ujęte. Tam są różne klasy gruntów. Cała powierzchnia to jest około 30 hektarów. Tam są różne klasy gruntów, więc jeżeli klasa gruntów jest druga albo trzecia, bo takie tam są, to tam chcemy postawić szklarnię, bo i nic innego w tym miejscu nie można zrobić. Na tych gorszych klasach chcemy postawić farmę fotowoltaiczną, która będzie produkować prąd na cele właśnie tej szklarni. Oczywiście zmagazynować energię, która w okresie letnim i przy ładnych, upalnych dniach będzie wytwarzana. Chcemy też tam zrobić jako Jedni z pierwszych produkcję wodoru, bo to jest przyszłość taką. Jesteśmy po rozmowie z firmą, która by się tym zajęła. Ten wodór byłby produkowany zarówno na potrzeby naszych mieszkańców, jak i może w przyszłości na ładowanie samochodów, autobusów i tak dalej, bo taka jest kolej. No i chcemy też tam małą infrastrukturę sportową, jeżeli da się zmieścić. Na samym tym cyplu widzicie są krzaki, czy jak to nazwać, nasadzenia i chcemy tam też w przyszłości jakieś alejki zrobić, taką część rekreacyjną dla mieszkańców gminy. Jest to 30 hektarów, dość sporo, no spróbujemy. Tylko tak jak Państwu mówię, chcemy to zrobić, może się okazać, że nie zdążymy formalnie z dokumentami, no ale urbaniści stwierdzili, że gra jest warta świeczki, warto zaryzykować, dlatego proszę tutaj Wysoką Radę o zmianę studium i przystąpienie do opracowania planu zagospodarowania przestrzennego na ten teren zwany Łapówką, to jest w miejscowości Łukawiec. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania, jeśli chodzi o właśnie projekt tej uchwały? Proszę bardzo.
Pytanie znaczy kwestia wyjaśnienia. Czyli tak, prezydent
Podpisał.
podpisał tą ustawę i ta ustawa w momencie, kiedy wejdzie w życie, wyeliminuje aktualne plany studium, tak?
Plan. Studium. Tak.
Czyli studium tak jakby znikało i wtedy zamiast tego studium, załóżmy, to nie tylko u nas, ale
Tak. Mamy opracować ogólny plan zagospodarowania dla całej gminy. I to potrwa nie pojedyncze.
Nie pojedyncze.
Dla całej gminy.
Czyli, że można powiedzieć, bo to tyle lat było tam te problemy z tymi planami zagospodarowania, czyli realizacja tej ustawy doprowadzi do, moim zdaniem, jeżeli nie będzie tego studium, a plan będzie w trakcie realizacji, bo to opracowania, bo to potrwa, to no właśnie jest pytanie, jeżeli będą na przykład zezwolenia na jakieś obiekty, ja już nie mówię o obiektach prywatnych, budowa domu, ale na przykład obiekty jakiejś infrastruktury, czy coś poważniejszego.
Przez ten okres nic nie można zrobić. No to, panie radny, to co na WZ-kę się da, to będzie można zrobić. Natomiast dla większych powierzchni, gdzie są plany, nie ma.
Nie ma.
Dlatego i to nas po prostu, ten teren by nas wykluczył, by nas całkowicie przez najbliższe 2,5-3 lata. Więc spróbujmy.
Aha, w tym momencie, jeżeli by teraz nie przeszło, nie zdążylibyśmy z
Tak, no musimy czekać już.
Dobrze, dziękuję ślicznie.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania? Proszę bardzo.
Czy były jakieś szacunki co do kosztów realizacji tych takich, powiedzmy, wstępnych planów?
To znaczy jak opracowania go?
No, już realizacji tych wstępnych planów takich.
Bo to my Inwestycji.
Budowy inwestycji.
Znaczy później inwestycji, nie, to żeśmy jeszcze żeśmy nie robili, ale to już jest to, co tutaj widzicie, to jest już po rozmowach z firmami, które by ewentualnie chciały to kupić.
Tak, inwestycji. Jeszcze nie były szacowane. Ale nie, aha, to, czyli one mają kupić, tak?
Tak. To kupić albo wydzierżawić, to zależy jak jeszcze będzie. Proszę pana, no wiecie jak się zmienia. Może się okazać, że będzie na tyle pieniędzy, że się dużo firm zgłosi, żeby to realizować już.
Ale tu kwestia jest taka, że to nie gmina będzie realizowała, tylko podmioty.
Nie, nie, nie. No chyba że dostaniemy naście 50-100 milionów, to będziemy.
To dlatego tak chcę zapytać.
<laughs> No to dlatego musimy opracować plan, a później zdecydujemy jako Rada, co z tym zrobić.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie ma pytań, przeczytam uchwałę. Uchwała numer 54 przez 513 przez 2023 Rady Gminy Trzebownisko z dnia 4 sierpnia 2023 roku w sprawie przystąpienia do sporządzenia 18. zmiany studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego Gminy Trzebownisko. Przystępujemy do głosowania. Wyniki głosowania: za przyjęciem tej uchwały jest 20 radnych, czyli uchwała została jednogłośnie przyjęta. Drugi punkt dzisiejszej sesji. Uchwała w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego nr 1 przez 2023 pod nazwą Kłapówka. I tu już pan wójt wyjaśnił, po studium jest w następstwie właśnie opracowanie planu.
To jest następstwem. Najpierw zmiana studium.
Czy są jakieś pytania, jeśli chodzi o projekt tej uchwały? Nie ma pytań. Przeczytam uchwałę. Uchwała nr 54 przez 514 przez 2023 Rady Gminy Trzebownisko z dnia 4 sierpnia 2023 roku w sprawie przystąpienia do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego nr 1 przez 2023 pod nazwą Kłapówka. Przystępujemy do głosowania. Wyniki głosowania: za przyjęciem tej uchwały jest 20 radnych, czyli uchwała została jednogłośnie przyjęta. Przechodzimy do trzeciego punktu dzisiejszego porządku obrad. Uchwała w sprawie zaciągnięcia kredytu długoterminowego. Bardzo proszę o wyjaśnienia.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, planuje się zaciągnąć kredyt długoterminowy w wysokości 8 200 000 złotych na spłatę, na finansowanie planowanego deficytu budżetu w kwocie 4 440 600 złotych i na spłatę zobowiązań wcześniej zaciągniętych kredytów w kwocie 3 759 400 złotych. Kredyt ten planowany jest do spłaty od 2024 do 2030 roku. Zabezpieczeniem kredytu będzie weksel in blanco i spłata kredytów następować będzie z dochodów własnych. Chciałam tu tylko jeszcze zaznaczyć, że na dzień 30 czerwca zadłużenie gminy wynosi 16 680 000 złotych. Nie jest to, to jest mała kwota zadłużenia, także tutaj ten kredyt zaciągany w tym roku jest spokojnie można zaciągać w stosunku do długu, którego mamy na 30 czerwca. W związku z tym, że musimy zwrócić się do Regionalnej Izby Obrachunkowej o wydanie opinii na temat zaciągnięcia kredytu, w związku z tym został wprowadzony punkt tutaj na tej sesji jako punkt właśnie jako wprowadzenie do porządku obrad tej uchwały, bo to też no, procedura trwa, także później cała procedura postępowania przetargowego też chwilę potrwa, a jest to kredyt do udzielenia w tym roku. Jeszcze tutaj zaznaczę, że ten kredyt, owszem, będziemy zwracać się do regionalnej o opinię, jak zarówno o zaciągnięcie tego kredytu, ale będziemy ogłaszać przetarg, ale tak jak mówiłam też przy uchwale budżetowej, przy omawianiu uchwały budżetowej, będziemy się maksymalnie ograniczać co do zaciągnięcia tego kredytu. Po prostu na ile będzie można, tyle będziemy finansować to wolnymi środkami i środkami na rachunku, które mamy obecnie i na koniec roku, które będą, ale w sytuacji takiej, gdzie będzie trzeba zaciągnąć ten kredyt, bo tych inwestycji mamy na ponad 60 milionów, wprowadzając jeszcze w uchwale budżetowej środki na inwestycje, także będziemy tutaj asekuracyjnie procedować ten kredyt długoterminowy. Nie jest on zapisany w budżecie wprost na konkretną inwestycję. Jest to kredyt, tak jak powiedziałam, na finansowanie planowanego deficytu i na spłatę zobowiązań wcześniej zaciągniętych kredytów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania, jeśli chodzi o projekt tej uchwały? Nie ma pytań. Przeczytam uchwałę. Uchwała nr 54 przez 515 przez 2023 Rady Gminy Trzebownisko z dnia 4 sierpnia 2023 roku w sprawie zaciągnięcia kredytu długoterminowego. Przystępujemy do głosowania.
Wyniki głosowania. Za przyjęciem tej uchwały jest 20 radnych, czyli uchwała została jednogłośnie przyjęta. Punkt czwarty dzisiejszej sesji. Uchwała w sprawie zmian w uchwale budżetowej na 2023 rok Gminy Trzebownisko. Bardzo proszę.
W uchwale budżetowej wprowadzamy dochody i wydatki. Dochody w kwocie 2 633 036 zł. Środki te pochodzą od wojewody podkarpackiego na przebudowę dróg dojazdowych do pól w miejscowości Stobierna. Tutaj otrzymaliśmy środki 90 tysięcy złotych oraz na remont drogi gminnej numer 108 805, również w miejscowości Stobierna, kwota 852 036 zł. Obie te kwoty zostały wprowadzone na te zadania, z tym, że na przebudowę dróg dojazdowych do pól w miejscowości Stobierna dodajemy jeszcze 100 tysięcy ze środków własnych gminy, także będą to środki w kwocie 290 tysięcy do przeznaczenia. Ta druga kwota w całości została przeznaczona na tą drogę 108 805. Ponadto wprowadzamy jeszcze dochody z tytułu podatku od nieruchomości od osób prawnych 1 610 000. Wprowadzamy również wpływy z opłat za zezwolenia na sprzedaż napojów alkoholowych, kwotę 41 tysięcy złotych i dochody jako darowizna z firmy LPP. Jest to kontynuacja programu stypendialnego dla dzieci i młodzieży pobierających naukę w gminie Trzebownisko w kwocie 40 tysięcy złotych i również na ten cel są te środki przeznaczone. Wydatki zwiększamy, tak jak już mówiłam, na te drogi w Stobiernej, na dotacje, zwiększenie dotacji tak naprawdę na remont sali w budynku OSP w Zaczerniu. Tam udzielaliśmy już tej dotacji w kwocie 40, tutaj zwiększamy, bo wyszły dodatkowe roboty. Zwiększamy również dotacje podmiotowe dla przedszkoli niepubliczne w kwocie 485 tysięcy. Również zwiększamy dotacje na żłobki niepubliczne 260 tysięcy złotych i zwiększamy dotacje podmiotowe dla instytucji kultury 250 tysięcy złotych. Z przeniesień wydatków bieżących i majątkowych zostały przeanalizowane wszystkie inwestycje i zaoszczędności poprzetargowe, bądź tutaj w przypadku rozbudowy budynku OSP w Łukawcu kwota 550 tysięcy zmniejszamy w tym roku, ale przekładamy ją na 2024 rok. Jest to szczegółowo opisane w wieloletniej prognozie finansowej, w załączniku objaśnienia, z jakich powodów.
Ponadto jeszcze wprowadzamy dwa zadania. Jedno zadanie, wykonanie monitoringu na placu zabaw w Nowej Wsi 20 tysięcy złotych. Dodajemy, zwiększamy na budowę placu zabaw na Górce Zaczerskiej. Tutaj również mamy takie potrzeby poprzetargowe, więc tutaj zwiększamy jeszcze o 160 tysięcy złotych. I na budowę boiska w Tajęcinie 60 tysięcy złotych ze względu na to, żeby móc ogłosić przetarg. W związku z tym też musimy mieć jakąś kwotę rozsądną do tego przetargu. No ponadto w załączniku numer 1 są wykazane wszystkie dotacje, gdzie zwiększamy, gdzie zmniejszamy. Jeżeli są jakieś pytania, to proszę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania, jeśli chodzi o projekt tej uchwały?
Pani skarbnik, budowa oświetlenia dróg gminnych w miejscowości Łukawiec, zmniejszenie o kwotę 54 tysiące
I łąka
Łąka jest 9 tysięcy, może to 90 ma być, a nie 9.
O co chodzi?
9 tysięcy, tak. To
9 tysięcy.
są te kwoty zarówno w Łukawcu, w Tajęcinie i w Łące są zmniejszane ze względu na to, że koszty z kosztorysów są znacznie wyższe niż można się było spodziewać.
Zrobimy zrzutkę.
W związku z tym ta kwota, którą mamy zapisaną w budżecie, ona nijak się ma do kwot po przetargu.
Rzeczywistość.
Tak jest.
Dziękuję.
Zostało po przetargu.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie ma pytań, przeczytam uchwałę. Uchwała w sprawie zmian w uchwale budżetowej na 2023 rok Gminy Trzebownisko nr 54/516 Rady Gminy Trzebownisko z dnia 4 sierpnia 2023 roku. Przystępujemy do głosowania. Wyniki głosowania: za przyjęciem tej uchwały jest 20 radnych, czyli uchwała została jednogłośnie przyjęta. Piąty punkt 54. Nadzwyczajnej Sesji Rady Gminy jest to uchwała w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej Gminy Trzebownisko. Bardzo proszę o wyjaśnienia.
W związku ze zmianami omówionymi w uchwale budżetowej również zmienia się wieloletnia prognoza finansowa, zarówno w treści uchwały, jak i w załączniku numer 3 przedsięwzięcia. W samej uchwale zmienia się paragraf 3, który zmienia zakres upoważnienia wójta do zaciągania zobowiązań.
I te zobowiązania w 2024 wynoszą 11 milionów 340 tysięcy, a w 2025 4 miliony 200 tysięcy złotych. Jeżeli chodzi o załącznik numer 1, jest to aktualizacja wszystkich zmian od ostatniej zmiany wieloletniej prognozy finansowej. W załączniku numer 2 w przedsięwzięciach zmienia się tutaj na zadaniu rozbudowa budynku OSP w Łukawcu, z tego względu, że tam zmniejszamy tą kwotę, zwiększamy w 2024 roku. I tutaj dochodzi nam jeszcze zmiana rozbudowa, przebudowa budynku przedszkola w Trzebownisku. Tutaj rozkładamy zadanie na 3 lata, zwiększamy limit wydatków w 2025 roku do kwoty 200 tysięcy złotych. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania, jeśli chodzi o projekt tej uchwały? Nie ma pytań. Przeczytam uchwałę. Uchwała nr 54 przez 517 przez 2023 Rady Gminy Trzebownisko z dnia 4 sierpnia 2023 roku w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Trzebownisko. Przystępujemy do głosowania. I wyniki głosowania. Za przyjęciem tej uchwały jest 20 radnych i uchwała została jednogłośnie przyjęta. Wysoka Rado, wyczerpaliśmy porządek obrad 54. Nadzwyczajnej Sesji Rady Gminy Trzebownisko kadencji 2018-2023 i